Hejka kochani, witamy was bardzo serdecznie na kanale Danielka, przywitaj się.
Siema, to ja.
E, więc tak, gramy dzisiaj w Stumble Guysa i ogólnie to gram na telefonie, a ja nie potrafię grać na telefonie <laughs> w Stumble Guysa, ja zawsze gram na komputerze, e, ale jestem zmuszana do grania na tym koncie, na telefonie, na tym koncie i na telefonie, przez to, że po prostu tylko tutaj mam aplikację, tą właśnie sobie aplikację do nagrywania ekranu.
Zaraz cię, zaraz cię dołączę.
Okej. Dobra, i gramy, nie wiem, jaką mapę wybrałeś, ale dobra. Lecimy, więc dlatego mm, po prostu Daniel nie ma tej aplikacji tutaj do nagrywania ekranu, dlatego muszę być ja na telefonie i nagrywać to.
Jakby co, gramy oddzielnie, żeby nie pomyśleli, że po kolei gramy.
No tak, tak, obydwoje, o proszę bardzo, jesteśmy obydwoje.
To ja ta kurka. Kurka mała. Zobaczycie jak... Wiesz o tym, że sobie ulepszyłem banana?
Ale super. Dobra, mam nadzieję, że nie będę jakaś najgorsza.
Nie wchodź.
Okej, nie wchodzę ci w tego bananka. Nie czuję takiej potrzeby. Mam taką U W emotkę.
Wywaliłem się. A wejdź na chwilę tego banana, zobaczyć, co on ci zrobi.
Ale fajnie. Cudownie. Mhm.
Nie, no jak to to przeszedłeś? Ja chciałam przecież żebyś...
Mam obsesję na punkcie bananków w tej chwili, jakby co.
Widzieliście to, widzowie? Patrzcie to, zrobię teraz.
Ej, co ja zrobiłam? Bananek mnie, kurde, tego.
No to też tak umiem. Mogę ci pokazać na tym. Ale cię walłem banankiem.
Kurde.
Tutoria. Tuforia, tutoria.
Leć.
Lecę moim banankiem. Ola
<laughs> Już się bałam, że polecisz w kosmos. Chodź tu.
A co, boisz się sama?
Nie, tylko... O, teraz trzeba się skupić. Jezus Maria, ja tego dawno na telefonie nie robiłam.
Dobra, robię tego trika.
Jezus. Dobra, ja też. Ja nie!
Zrobiłem! <laughs> Zrobiłem! Ale spadłem szybko. Zrobiłem trika, ale spadłem.
Dobra. Mm. Dawaj, rób te. Yy.
O, zaraz muszę.
Kurde. Mm, weź, zgrajmy z botami. Najwyżej będziemy grać z botami, ale zrób z trzy mapki, dobra?
O, dobra, no.
Żeby było fajnie pod odcineczek zrób.
No dobra.
Ale jakieś fajne mapki pod odcineczek, że pierwsza będzie taka easy bardzo, easy peasy, a ostatnia będzie najtrudniejsza.
Na trzydzieści dwie osoby?
Może być na trzydzieści dwie osoby.
No okej, ale żebyś ty nie, nie odpadła.
No i też, żebyś ty nie odpadł. Ale pokaż mi zaraz, co tam wybierasz.
Dobra, to.
Nie, ja nie chcę tego, ja tego nienawidzę. To może być jako ostatnie.
Wiem, to.
Dobra.
E, najpierw to. Dobra, e, teraz czekaj.
Dobra, to czekajcie chwileczkę. Dobra, jesteśmy już.
E,
Daniel wybrał mapki. Za chwilę zobaczycie, jakie one są. No dołączaj mnie.
nie mogę.
Aha.
Trzeba chwilę poczekać, bo...
No dobra, to dobra, to czekamy.
Dobra, już, już.
<laughs> O, jest? Okej.
Nie, wywaliło mnie.
A, no to zrób jeszcze raz. Dobra, lecimy już. <clears throat>
Zobaczcie, jak ja jest, jestem Sigma Skibidi Toilet.
Dobra, damy tutaj, tam.
Edita Sigma Skibidi Toilet. Robimy. Ej, robimy Sigma Skibidi Toilet Edita. Dobra?
Cicho bądź. Jak dużo gadasz.
Robimy Sigma Skibidi Toilet Edita. Patrzcie, co wam rzucam bananka.
Maria, nie widzę, jak oni na początku tak wszyscy.
Rzucam wam mojego bananka. Jestem pierwszy.
Super.
A nie, ktoś jest tu. Zaraz coś ciekawe. Edita Skibidi Toilet Sigma. Jestem pierwszy Skibidi Toilet. Ale jestem Skibidi Toilet. Dobra, każdemu będę przeszkadzał, żebyś ty przeszedł, okej?
Nie, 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 nie. Dobra.
Ej, stój tu na chwilę. Chodź tu. A, chodź.
No, no.
Będziemy im przeszkadzać? Dawaj, ej.
U W, U W, U W, U W.
Ej, dawaj.
Nie, dobra, nie, nie powiem U W, bo będzie dziwnie.
Biegaj do im.
<laughs> Nie chcę, żeby to nie wyszło. A, i czemu ja wyszłam?
Nie wiem, ale ja im przeszkadzam, żeby... Albo nie, dobra, to wchodzę.
Właś, włazimy. Dobra, czekamy na wszystkich. Kurde. <laughs> Dobra, już odpadają tej osoby i...
Wygraliśmy.
Znaczy, boty chyba.
No bo ty, co ty?
Lecimy. No. Może ktoś jest osobą człowieczek.
Ale może to chyba jeden nie może być. Zobaczycie moje triki, ale nie wiem, czy Paulina mnie dogoni.
No na tym telefonie grając, to ja nie jestem takim dobrym człowiekiem w to wszystko po prostu. Ale życie.
Pum, rzuciłem się sam banankiem. Dobra, dogoniła mnie.
Nie wiem po co, ale dobra.
Patrzcie to.
A.
Rzuciłem bananka mojego ba- Oj, oj, wywaliło mnie.
Nie no, chyba jak na to, że ja jak na telefonie nigdy nie gram. I w ogóle w mało gier gram na telefonie! W bardzo mało gier gram na telefonie. Ogólnie nie dość, że w ogóle mało gram na telefonie. Bardziej zawsze jak jest jakaś gra na komputer i na telefon, to gram wersję na komputer.
Ej, po Paulina, ja utkłem tutaj. Pomocy.
Trudno, no nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ej, ej, dam radę, dam
To dobrze. No, zapomniałam, co chciałam powiedzieć w ogóle.
Ej, stój! Ale nie przechodź na, ma na, na, na tą, na metę.
Czemu? Dobra.
Stój. Czekaj. Kiedy to się ten, dobra? Ej, patrz i robimy ten trik. Dawaj, chodź tutaj. Stój, stań tutaj.
Nie, bo zaraz wszyscy przejdą.
No i co? Boisz się?
Idziemy. No i widzisz? Odpadliśmy.
Aha.
Daniel! Widzicie, i tak się właśnie kończą pomysły Daniela. Nie? Że idzie tysiąc osób i te...
Ale ja... A to na osiem! Zapomniałem.
Masakra. No odpadam, ale przez co mi ty gadasz? Dobra, gramy, moi drodzy, jeszcze raz. Bo to no to pan coś, coś...
Dobra.
Coś, coś... <laughs> Coś mu nie wyszło.
Haha.
Życie nie wyszło.
Edita Sigma Skibidi. Sorry, ponosi mnie. No zawsze tak musi.
Ok. Ty po co se autkiem.
Oj.
Lecie sobie autkiem.
Oj. Na siedem koła.
Nie po mieście tylko. Typo utknął. W sumie to bot, ale dobra.
Ej, zobaczcie na mnie. Ała.
Nie widzę cię.
Bo umarłam.
Mhm.
Ale jestem Edita Sigma Skibidi Toilet.
Mhm. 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 Okej. Okej.
Ale ze mnie Sigma Skibidi Toilet. Widzicie mnie? Co tu jestem na tej drabince?
Pozdro, skacz.
Hu! Oj, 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 oj!
Fajnie skaczesz.
Jakoś to zrobiłam, ej, jakoś to, ale...
To dobrze, dobrze.
Zobacz, widzisz? Ten taki, o, nie, no jeden.
Mhm. Mhm, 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 mhm.
Zaraz zrobię Edita Sigma Skibidi Toilet.
Aha, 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 aha.
Dobra, cicho.
Wow, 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 wow.
Ja robię Edita Sigma Skibidi Toilet.
Wow, wow, wow. Co ja robię? Co ja robię? Dziwne rzeczy robię. Dziwne, bardzo dziwne rzeczy. Hopa. Hopa. Nie, nie, nie dam sobie tak. Nie dam, nie dam się. Nie dam się na te wasze gry. Nie, ja taka nie jestem. Że mam tego nie przejść niby. Wszystko sobie przejdę. Chcę, to mogę wszystko przejść.
O, a nie.
Kurde. Nie no. To jest taka masakra.
Ja jestem na samym końcu.
Jak to?
No.
Ja sobie tutaj czekam, będę już coś banankami na przykład. Aha, ty jesteś tutaj, siemano. O, idziemy.
No po co mnie popchła?
Nie popłam.
Dobra. Zgadnijcie, co teraz będzie. Oczywiście, że Block Dash, bo co by mógł Daniel wziąć innego?
To nie jest blok. Blok das. Da. A no.
No, no nie, no to co, kurde, pająk.
Fajnie, Skibidi Toilet. O, to jest nasza, ale to lubię.
No przecież ty to wybierałeś, co nie? To chyba wiesz, co sam wybierałeś, nie?
Edita Sigma Skibidi Toilet, cicho.
Smaja przestań gadać, Skibidi Toilet Sigma, czy u was też jak macie jakieś młodsze osoby w rodzinie?
Pum.
Szczególnie chłopaków w sumie.
Toilet Sigma, Sigma.
To oni mają tych Skibidi Toilet i Sigma i mnie to de- denerwują.
Robimy Sigma Skibidi Toilet Editę?
Albo jeszcze wcześniej był ten
S M M.
Bambik. I tak cały czas o tym gadali.
Paulina prawie ty bambiku.
No. I on tak cały czas gada. Nawet, nawet jeszcze o Bambiku gada. Czajcie, jak dawno był ten trend z Bambikiem, a nadal to gada.
Pum. Pum, pum. Nie, nie gadam ciągle tego.
No.
No nie gadam. Co kłamiesz, ty kłamczuchu jeden.
Myślę, że sami możecie to zauważyć. Ale dobra.
Dobra. Nie przeszkadzaj mi.
Aha, okej. Okay. Super, dobra, patrzy.
Ale robię trika.
Patrzymy na ciebie teraz.
Oj, przegrałem.
Aha, no to nie patrzymy na ciebie.
No przez mojego bananka głupiego.
Dobra, moi drodzy, lecimy ostatnie runda. Nie wiem w sumie, co wybrał, no.
Ty nie wiesz, co ja zrobiłem?
Ale lecimy. O, sami. Okej, dobra. To lecimy sami.
I na tej mapie umiem triki.
Jezus, nie! To jest najgorsza mapa! A ja sobie właśnie chciałam powiedzieć, że aby nie ta śnieżna. No i...
Zobaczcie, zobaczcie jaki trik umiem. Patrzcie.
A przecież to jest wiadome, że ty to kurde...
Wyczekaj. Wyczekajcie. Zobacz. Patrz, tak robię. Tak, tak. Edita Sigma Skibidi Toilet. Ja robię triki z Ameryki. Ja robię takie Edita Sigma.
O Jezus. O Jezus, o Jezus.
Ła, ej, wypadłem, wypadłem.
Uff, jak tego nienawidzę. Jeszcze na telefonie. Uuu.
A ja tego też nie lubię, bo ja tylko robię tutaj triki. Jakby co ja ci teraz daję.
Przecież ty zawsze mówisz, że ty to lubisz i specjalnie mnie tym wnerwiasz i bierzesz te... Specjalnie wybierasz tę mapę, żeby mnie wnerwiać.
Ale ja teraz robię triki.
Aha!
Ale ja teraz, wiesz co ja teraz robię? Ja teraz robię triki, więc możesz, możesz wygrać, bo ja robię triki.
Triki z Ameryki. Mhm. Ta, ta. Pochwal się, jakie niby triki se robisz tam.
No triki, zobacz. No ej, no chciałem im pokazać.
No. No ale Daniel, ja wygrałam, no.
Bo robiłem triki.
No, no nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy ci wierzę, czy nie, bo nie widziałam.
No to możemy jeszcze raz robić, ale teraz nie będę robił trików. No tak, tak, tak.
Nie, nie chce mi się. No dobra, no możemy zrobić jeszcze raz.
Ale nie będę teraz robił trików.
Okej. Dobra, lecimy jeszcze raz ten sam pojedynek i będziemy kończyć odcineczek. Żeby widzów tutaj nie zanudzić naszym nudnym gadaniem i graniem. Dobra.
I zobacz, i teraz nie będę robił trików.
Okej. No nie rób trików.
Ale czasami tam co zrobię.
Aha, mhm. Ja tam, nie, no po prostu nienawidzę tej mapy. Jeszcze na telefonie. Skazana zostałam na telefon. Tak to jest, normalnie.
Próbowałem wejść na wieżę, ale się nie udaje. Bo ja nie umiem tak wejść na drzewie, tak jak Abra. Abrelelelele.
Abrę ty oglądasz? Od kiedy ty Abrę oglądasz?
A czasami, jak mi się nudzi. Kibidi toilet sigma u.
O nie, nie udało mi się.
Wzięłaś jakie przeciągnie?
Choć w sumie się nie dziwię, z moimi umiejętnościami grania na telefonie i umiejętnościami grania w tą mapę śnieżną. Tak się dziwię, że